Okej, ludzie, mam dla Was pewną informację dotyczącą mojego mepu, ponieważ dość dużo osób mi jeszcze nie oddało partów i tam nawet parę osób powiedziało, że no nie zdąży zrobić, bo jakieś problemy są i w ogóle. Także przedłużam czas i macie czas do 23, 24 grudnia, bo ja już bym chciała to właśnie wieczorem, w 24 wieczorem właśnie to wstawić, właśnie jako taki no prezent, no bo w końcu jest Wigilia wtedy, więc do tego czasu lepiej, żebyście to zrobili i pod tym filmem dali linki do swoich właśnie partów albo wysłali je na Discorda, na mój serwer, tam jest specjalny kanał do tego, albo także na moją pocztę, do której jest link, znaczy może nie link, tylko nazwa podana w opisie. Także no liczę, że każdy da te swoje party i nie będę musiała sama ich wszystkich robić albo szukać innych ludzi wśród swoich znajomych, żeby no dokończyć to i mieć całość. Także mam nadzieję, że no zrobicie <laughs> i to wprawdzie tylko tyle chciałam powiedzieć. No, także cześć.